Znajdujemy się w Kadynach, w eksperymentalnej winnicy firmy Harmony H2O. Tutaj po raz pierwszy zastosowaliśmy technologię żywej wody, aby pokazać, jak można bez chemii, bez specjalnych ulepszeń prowadzić uprawę roślin. Na czym polega woda martwa i woda żywa? To, co płynie w kranie generalnie u większości z nas, to jest woda, która ma 3% ortoklastrów. Ortoklastry i paraklastry. Ortoklastry to są żywe elementy wody, para martwe. Także jeżeli mamy wodę w domu 3% ortoklastrów, to wiadomo, że jest to woda martwa. Po zastosowaniu technologii kul woda nabiera 60% ortoklastrów. Wewnątrz znajduje się woda wzorcowa, która ma 100% ortoklastrów i oddziałując na inną wodę, woda uzyskuje procentów 60. Znajdujemy się w tej chwili na terenie winnicy, która została posadzona w 2013 roku. Można byłoby tutaj powiedzieć, że w momencie, kiedy ona była sadzona, wszyscy uważali, że nie ma żadnej szansy przetrwania z uwagi na to, że na tym terenie czasami bywają temperatury do minus 35 stopni i takie były zanotowane. U nas nie spowodowało to żadnych strat. Jest jeden, jedyny moment, kiedy winnicę można podlać, to jest właśnie dzień sadzenia. I tutaj została każda sadzonka, jest ich 16 tysięcy, podlana 5 litrami w bardzo wysokim stopniu najlepszej wody, jaką tutaj mamy, żywą wodą, którą używamy w naszej technologii.
Procesy technologiczne związane już z produkcją wina też cały czas mają ścisły związek z naszą technologią.
Żeby ktoś nie pomyślał, że my wodę dolewamy do wina. W trakcie fermentacji wina oddziałujemy żywą wodą na proces winiarski, co skraca okres z 21 dni do 4 fermentacji wina.
Wino jest efektem zastosowania naszej technologii żywej wody, ale w zasadzie powinniśmy się skupić na samej wodzie, ponieważ od wody wszystko się zaczyna.
Naszą technologią jest woda wzorcowa, która znajduje się wewnątrz tej kuli.
Taką kulę wrzucamy do tego zbiornika wodnego. Kula sobie spokojnie leży i oddziaływuje na wszystkie płyny, w tym wypadku wodę, która jest w oczku wodnym, stabilizując wszystkie procesy biologiczne. Dlatego ta woda, którą tutaj możemy obserwować, jest piękna, krystaliczna, w zasadzie przeźroczysta. W drugim oczku, które tutaj mamy, już jest sytuacja odmienna.
W 2013 roku spotkałem się z Masaru Emoto w Japonii, który przekazał mi mnóstwo swojej wiedzy, czyli 30, może prawie 40-letnie doświadczenie, które udało nam się tutaj przekuć, że tak powiem, na technologię. Technologia żywej wody wykorzystywana jest nie tylko tutaj u nas w winiarstwie. Żywą wodę stosujemy również przy uprawie ogórków, pomidorów, stosujemy ją w piekarnictwie, ale chyba głównym też elementem należałoby wspomnieć, że w gospodarstwach domowych do użytku własnego. Tutaj możemy zaprezentować taki najprostszy z systemów, który można zastosować w domu. To jest zestaw filtrujący z zestawem kul aktywnych. Zestaw 5 kul ożywia nam wodę, dzięki czemu w domu możemy mieć wodę zamiast 3% ortoklastrów to 60%, tak jak wcześniej wspominałem.
To, co Państwo zobaczyliście w tym krótkim materiale, to jest tylko zachęta do tego, żebyście Państwo odwiedzili naszą stronę, żebyście Państwo poczytali więcej na ten temat, żebyście Państwo spróbowali zrozumieć to, co my w zasadzie z Jackiem razem robimy.
Zapraszamy Państwa do zapoznania się z naszą stroną. Na niej będą pojawiały się wszelkie nowości, to co robimy. Pokażemy wiele filmów, jak wyglądają materiały z różnych hodowli, plantacji. Wszystko będzie na bieżąco. Serdecznie zapraszamy.